Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka dziś na stole Evergreen od Horrible Guild. Gierka, w której to będziemy budować swój las. Jeśli może kiedyś graliście w fotosyntezę, no to jest to taka, powiedzmy, nowsza wersja fotosyntezy. Każdy z nas dostaje taką fajną dwuwarstwową planszetkę. Takimi tu fioletowymi walcami zaznaczamy sobie wszystkie tu te linie na pierwszym polu. Układamy słońce sobie na północy. Bierzemy takie karty, które przedstawiają oczywiście tereny, które tu na tej ziemi się znajdują. Odsłaniamy je z talii tak długo, aż trafi nam się łącznie tyle kart, żeby było pięć tych kwiatuszków. I to są już pierwsze karty, które tu są wyłożone. Dalej, w zależności ile osób gra, będziemy odsłaniać karty plus jedną. I na pierwszej karcie będziemy kłaść taki listek. Osoba, która tę kartę wybierze, w kolejnej rundzie będzie pierwsza wybierała też e, karty. Oczywiście pierwszy gracz nie dostaje nic, kolejny, każdy gracz dostanie jeden punkt więcej na początku, żeby to jakoś e, wyrównać. No i co się będzie działo? No bierzemy, będziemy powiedzmy brać sobie kartę i teraz ta karta mówi nam, że na żółtym terenie możemy zrobić jedną z podstawowych akcji, czyli dołożyć trzy takie dopiero patyczki, z których wyrosną drzewa, albo zrobić dwa wzrosty z patyczka do małego drzewka, czyli takiego tu okrągłego, albo z takiego małego już do takiego dużego drzewka, albo dołożyć patyczek i powiększenie, albo gdziekolwiek na planecie, na tej naszej ziemi położyć sobie albo patyczek, albo zrobić wzrost. No i wykonujemy jedną z tych akcji tam, gdzie nam mówi karta, no chyba że chcemy ten dowolny gdziekolwiek dołożyć. Dalej patrzymy, jaką akcję samą sobie ma karta. Ta akcja zawsze mówi nam, że przesuwamy się na tym tutaj polu o jeden, czyli w tym momencie mogę gdziekolwiek na ziemi, bo jest to ta nasza ziemia, wystawić dwa, tak jak to tu mówię, patyczki. Następnie jak to wykonam, odkładam kartę. Jak zostanie nam jakaś karta, to trafia ona nam do punktujących kart. Jeśli byłaby to karta z taką czaszką, to trafia ona na wierzch i tę kartę, którą zasłonię, jeśli jakaś jest, obracam na drugą stronę, ona nie będzie punktowała. W tym przypadku nic by to nam nie dało, ale na przykład w tym przypadku już za te zielone pole byśmy punktowali na koniec o jedno mniej.
No i będziemy tak grać, aż każdy w pierwszej rundzie będzie miał pięć kart. Oprócz tych drzewek mogą na kartach nam się jeszcze pojawić krzaczki, które po prostu łączą nam to wszystko w jeden las, są takim łącznikiem. I woda, która jeśli jest położona koło patyczków, to może do dwóch sąsiadujących patyczków zamienić sobie w małe drzewko. Ale jeśli skończyliśmy już tę, tą naszą rundę, no to zaczynamy od sprawdzania, jak tu wszystko pięknie rośnie. Świeci słońce, no i podobnie jak w fotosyntezie drzewa będą rzucały cień, a na bazie tego będziemy sobie punktować. Czyli za każde duże drzewko dostaniemy dwa punkty, ale rzuca cień na dwa kolejne pola. Czyli te drzewo już tutaj zasłoni nam te dwa kolejne, za co sobie no już niestety nie zapunktujemy. Małe jest warte jeden punkt i rzuca cień tylko jedno dalej, ale tylko na sobie równych. Czyli gdyby to była taka sytuacja, to za, ten, za te drzewko byśmy dostali jeden punkt, a za te nadal dwa, no bo to jest wyższe i nadal te słońce dostaje. No i w każdym razie jak podliczymy sobie wszystkie te drzewa, tu przesuniemy się na torze punktacji, który jest dookoła tej planetki, to podliczamy sobie po jednym punkcie za największy las. Czyli te tu połączone, nie liczą się patyczki, nie liczy się woda. No i patrzymy, ile mamy w jednym ciągu, no i te punkty dokładamy. Zaczynamy kolejną rundę, przekładamy słońce tu na prawo. Teraz już będziemy zbierać tylko cztery karty. Trzy karty, dwie karty i na koniec po zapunktowaniu za słońce, zapunktowaniu za największy las, będziemy punktować według tych mnożników. Czyli sześć punktów za każde duże, bo tylko za duże drzewa będziemy punktować, za duże drzewo na tym arktycznym terenie. Czyli tu mam trzy drzewa razy sześć, osiemnaście punktów. I tak dalej będziemy sobie tu podliczać te wszystkie miejsca i w sumie tyle. Co jeszcze warto zwrócić uwagę, to są tu takie pęknięcia. E, tu nie możemy nic postawić, ale jakby one nie przeszkadzają z tym padaniem cienia, czyli jeśli tu będzie e, drzewko, ten cień pójdzie tu tylko mały, tu będzie duże, te duże już sobie zapunktuję, jeśli będziemy liczyć oczywiście od tu prawej strony. E, no i tyle. No bardzo ładna, fajnie zrobiona gierka, lekka gierka, nie jest to jakiś ciężki tytuł, jakieś, nie wiem, główne danie na może planszówkowy wieczór, ale solidna gierka, jeśli lubicie takie ładne, proste gierki, podoba wam się ten motyw, no to spróbujcie, bo pewnie będziecie zadowoleni. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.